Kiedy kajdany spadły z jej rąk, prawda, którą poznała dwadzieścia lat później, całkowicie ją zniszczyła. Nie była tylko niewolnicą. Jej prawdziwa tożsamość była na tyle potężna, że zmieniła całe jej życie. To historia niesamowitej podróży kobiety od niewoli do wolności, od bezimienności do mocy. Targ niewolników w Charleston był tego poranka bardziej zatłoczony niż zwykle. Gorące czerwcowe słońce tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku prażyło spocone, cuchnące krwią ciała ludzi na drewnianej platformie. Wśród nich była kobieta, Isabelle. Przynajmniej tak nazywano ją przez ostatnie pięć lat. Zapomniała swoje prawdziwe imię, a może została zmuszona do zapomnienia. Ręce Isabelli drżały, a ciężkie kajdany na kostkach brzęczały przy każdym kroku. Czarne włosy opadały jej na ramiona, a w zielonych oczach, gdzie kiedyś błyszczała nadzieja, teraz pozostała pusta rezygnacja. Tego ranka miała zostać sprzedana ponownie. Po raz piąty. Za każdym razem trochę taniej, trochę bardziej desperacko. Ta piękna dama tylko za czterysta dolarów, krzyczał licytator, podnosząc brodę Isabelli i odwracając jej twarz ku tłumowi. Umie czytać i pisać, mówi po francusku i gra na instrumentach muzycznych. Ale jest uparta, więc zniżka. Z tłumu podniosła się ręka. Samuel Hartwell, jeden z najbogatszych kupców w mieście, z siwą brodą i chłodnymi niebieskimi oczami, który przyglądał się Isabelli od stóp do głów. trzysta pięćdziesiąt dolarów. To moja ostatnia oferta, powiedział chłodnym głosem. Serce Isabelli stanęło. Słyszała o Hartwellu. Opowiadano straszne historie o tym, jak traktował swoich niewolników, szczególnie młode kobiety. Ale nie miała wyboru. Nigdy go nie miała. Sprzedane! Krzyknął licytator. Gdy młotek uderzył w stół, ostatnie okruszki nadziei Isabelli rozpadły się na kawałki. Hartwell podszedł bliżej. Jego chłodne palce sprawdzały kajdany na nadgarstkach Isabelli. Będziesz mi wierna, powiedział cicho, tak żeby tylko Isabelle mogła usłyszeć. Inaczej spotkasz taki sam los, jak twój poprzedni właściciel. Isabelle skinęła głową. Nie mogła mówić. Jedyną rzeczą, której nauczyła się przez ostatnie pięć lat, było to, że milczenie jest kluczem do przetrwania. Ale głos w jej wnętrzu, znajomy, ale nieosiągalny głos, szeptał jej inne rzeczy. To nie koniec, Isabelle. Urodziłaś się do większych rzeczy. W tym momencie, w tłumie, nawiązała kontakt wzrokowy ze starą kobietą. W oczach kobiety było coś znajomego, jakby fragment z dziecięcych wspomnień Isabelli. Ale kobieta szybko odwróciła głowę i zniknęła w tłumie. Gdy Hartwell wsadzał ją do swojego powozu, Isabelle spojrzała ostatni raz w tył. Ta stara kobieta wciąż tam była, obserwując ją z daleka. I miała coś w ręku, stary, pożółkły kawałek papieru. W sercu Isabelli pojawiło się dziwne ukłucie.
Jakby widziała ten papier wcześniej. Gdy powóz ruszył, Isabelle zamknęła oczy. Nie wiedziała, że ta stara kobieta to Marta Williamsford. A papier w jej ręku był jedynym dokumentem dowodzącym prawdziwej tożsamości Isabelli. Że dwadzieścia lat temu była zaginioną córką pewnej rodziny. I że ta rodzina pozostawiła wielkie dziedzictwo. Plantacja Hartfella była największym miejscem, jakie Isabelle kiedykolwiek widziała. Wielki dom z białymi kolumnami, rozległe pola bawełny i setki baraków dla niewolników. To miało stać się jej nowym piekłem. Pierwszego wieczoru główna służąca, pani Davis, zaprowadziła ją do baraku niewolników. To twój pokój, powiedziała chłodnym głosem. Będziesz wstawać o świcie, pracować do północy. Będziesz słuchać pana Hartfella. Nie będziesz zadawać pytań, nie będziesz mówić. Zrozumiałaś? Isabelle skinęła głową. Ale głos w jej wnętrzu znów przemówił. Czekaj na swoją chwilę. Okazja się pojawi. Pierwsze tygodnie były jak piekło. Isabelle sprzątała w wielkim domu, przygotowywała jedzenie, obsługiwała gości Hartfella. Oczy Hartfella były ciągle na niej. Obserwowały każdy jej ruch. Ale Isabelle zachowywała się ostrożnie, starając się wyglądać jak doskonała niewolnica. W trzecim tygodniu w wielkim domu odbyło się przyjęcie. Przyjechały najznamienitsze rodziny z Charleston. Isabelle, podając posiłki, słuchała rozmów gości. Stare rodziny, zagubione dziedzictwa, tajemnicze śmierci. Świat tych bogaczy był pełen sekretów. Tej nocy, gdy przyjęcie się skończyło, Isabelle, sprzątając gabinet Hartfella, zauważyła coś dziwnego. Wśród otwartych dokumentów na biurku zobaczyła znajome nazwisko: Dziedzictwo rodziny Pemberton, tysiąc osiemset dwudziesty siódmy rok. Jej serce zaczęło szybko bić. Pemberton. Dlaczego znała to nazwisko? Następnego ranka, gdy Isabelle została wysłana na targ, ponownie spotkała tę starą kobietę. Marta tym razem podeszła do niej bezpośrednio. Znam cię, kropka, szepnęła. Jesteś Eleanor Pemberton, zaginioną córką Williama Pembertona. Świat Isabelli się zatrzymał. Nie, jestem Isabelle. Myli się pani. Czy pamiętasz, co stało się z twoją rodziną dwadzieścia lat temu? Głos Marfei był pilny i zdecydowany. Pożar. Atak. Potem nikt nie mógł cię znaleźć. Ale ja cię rozpoznałam. Oczy twojej matki są w twoich oczach. W umyśle Isabelli kawałki zaczęły się układać. Mgliste wspomnienia. Wielki dom, piękne ogródy, kochające ręce. Potem dym, krzyki, ciemność. Rodzina Pemberton miała wielkie dziedzictwo. Marta kontynuowała. Plantacje bawełny, statki, złoto. Myśleli, że nie żyjesz. Ale twoje dziedzictwo wciąż na ciebie czeka. A teraz to dziedzictwo jest w rękach Hartfella.
Krew Isabelli zastygła. Hartwell ukradł jej dziedzictwo, a teraz używał jej jako niewolnicy. To nie mogła być przypadek. Mam dowody. Marta wyciągnęła kawałek papieru. Akt urodzenia. Dokumenty spadkowe. Wszystko tu jest. Ale musisz być ostrożna. Jeśli Hartwell pozna prawdę... W tym momencie usłyszały głos z tyłu. Isabelle, co tam robisz? Pani Davis się zbliżała. Marta szybko schowała dokumenty i oddaliła się. Ale w głowie Isabelli była teraz tylko jedna myśl – zemsta i sprawiedliwość. Po tej nocy życie Isabelli całkowicie się zmieniło. Już nie była tylko niewolnicą, była spadkobierczynią, która poznała swoją prawdziwą tożsamość i której prawo zostało skradzione. Ale aby przygotować plan zemsty, musiała być cierpliwa. Przez następne tygodnie Isabelle zaczęła badać każdy dokument, każdy sekret w domu Hartwella. Sprzątając nocą, gdy nikogo nie było w dzień, przeszukiwała szafy w gabinecie, czytała listy. I wszystko, czego się dowiadywała, coraz bardziej ją złościło. Hartwell nie tylko ukradł jej dziedzictwo. Miał też udział w śmierci rodziny Pemberton. Pożar z tysiąc osiemset dwudziestego siódmego roku był w rzeczywistości zaplanowanym atakiem. Hartwell był winny Williamowi Pembertonowi wielki dług. Gdy nie mógł go spłacić, wynajął bandytów, żeby zlikwidowali rodzinę. Rodzina Isabelli została zamordowana tej nocy. Tylko siedmioletnia Eleanor, czyli Isabelle, zdołała uciec. Ale potem została znaleziona i sprzedana jako niewolnica. Jej tożsamość została ukryta, jej dziedzictwo skonfiskowane. Przez dwadzieścia lat żyłeś z moich pieniędzy, zrobiłeś ze mnie swoją niewolnicę. Mruczała Isabelle, czytając dokumenty. Łzy w jej oczach były teraz łzami gniewu. W tym czasie zaczęła potajemne spotkania z Martą. Stara kobieta była dawną służącą rodziny Pemberton i pamiętała ostatnie dni jej rodziny. Opowiadała Isabelli prawdziwą historię jej rodziny, ich charaktery, zwyczaje. Twój ojciec był bardzo sprawiedliwym człowiekiem, powiedziała Marta. Dobrze traktował swoich niewolników, płacił im, pomagał wykupywać ich wolność. Dlatego Hartwell mu zazdrościł. Plan Isabelli się ukształtował. Nie tylko odzyska swoje dziedzictwo, ale także odda Hartwella w ręce sprawiedliwości. Ale do tego potrzebowała dowodów. Po tygodniach badań Isabelle znalazła sekretny sejf Hartwella. W środku były stare listy, dokumenty płatności i list wyznania. Hartwell napisał własną ręką, jak kazał zabić rodzinę Pemberton, jak sprzedał Isabellę jako zagubioną niewolnicę, jak przejął jej dziedzictwo, ale największy szok znalazła w ostatnim liście. Hartwell pisał, że jest chory, wkrótce umrze i żałuje swoich grzechów. Musiała zmienić swój plan. Tej nocy Isabelle odbyła ostatnie spotkanie z Martą.
Jutro wieczorem jest wielkie przyjęcie, powiedziała. Przyjdą wszyscy prominenci Charleston. Tej nocy wszystkich powiadomię. Marta była zaniepokojona. To niebezpieczne, Isabelle. A jeśli ci nie uwierzą? Isabelle spojrzała na nią z determinacją w oczach. Uwierzą, bo teraz jestem Eleanor Pemberton, a Pembertonowie nigdy się nie cofają. Następnej nocy miał wybuchnąć największy skandal w historii Charleston, a Isabelle w końcu zajmie swoje prawdziwe miejsce. Gdy nadszedł wieczór przyjęcia, rezydencja Hartwella gościła najznamienitsze rodziny Charleston. Gubernator, sędziowie, wielcy kupcy. Wszyscy tam byli. Isabelle jak zwykle obsługiwała gości, zachowując się jak niewidzialna niewolnica. Ale tej nocy był to jej ostatni wieczór. O godzinie dziesiątej, gdy goście zebrali się w wielkim salonie z kieliszkami szampana, Isabelle wzięła dokumenty z gabinetu Hartwella według planu i poszła do salonu. Jej serce biło gwałtownie, ręce drżały. Koniec dwudziestu lat niewoli nadchodził. Przeszła na środek salonu i uderzyła kieliszkiem o stół. Dźwięk odbił się echem po całym salonie. Wszyscy się do niej odwrócili, patrząc ze zdziwieniem. Przepraszam, szanowni państwo. Głos Isabelli był silny i zdecydowany. Nadszedł czas, żeby powiedzieć wam prawdę. Hartwell natychmiast wstał. Co ty robisz? Natychmiast stąd wyjdź. Nie. Isabelle spojrzała na niego. Nie nazywam się Isabelle. Jestem Eleanor Pemberton, córką Williama Pembertona. W salonie podniósł się szmer. Wszyscy znali nazwisko Pemberton. Bogata rodzina, która tajemniczo zmarła dwadzieścia lat temu, to szaleństwo, krzyczał Hartwell. To tylko niewolnica. Postradała zmysły. Isabelle podniosła dokumenty w powietrze. To pański list wyznania, panie Hartwell. Napisany własną ręką. Opisuje pan w nim, jak kazał pan zabić moją rodzinę, jak zrobił pan ze mnie niewolnicę, jak ukradł pan moje dziedzictwo. Sędzia Morrison wystąpił naprzód. To poważne oskarżenia. Młoda Dejmą. Masz dowody. Isabelle pokazała kolejno akt urodzenia, dokumenty spadkowe, własne listy Hartwella. Gdy każdy dokument był odczytywany, cisza w salonie pogłębiała się. Niemożliwe, szepnął gubernator. Eleanor Pemberton nie żyje. Dwadzieścia lat temu nie umarłam. Głos Isabelli brzmiał teraz królewsko. Moja rodzina została zamordowana, ale ja uciekłam. Potem zostałam złapana i sprzedana jako niewolnica. Przez dwadzieścia lat żyłam jako niewolnica, nie wiedząc, że moje dziedzictwo zostało skradzione.
Hartwell się załamał. Stary człowiek był cały spocony. Ja, ja tylko, był mi winny, mordować rodzinę za dług. Głos sędziego Morrisona był lodowaty. Samuelu Hartwell, oskarżam pana o morderstwo, handel niewolnikami i kradzież dziedzictwa. W tym momencie salon się zamieszał. Niektórzy przytulali Isabellę, inni protestowali przeciwko Hartwellowi. Ale Isabelle stała spokojnie. Dokonała zemsty. Następnego ranka Isabelle Pemberton, teraz pod prawdziwym imieniem, odzyskała całe swoje dziedzictwo. Trzy wielkie plantacje, dwa domy w Charleston, firma żeglugowa. Ale najważniejsze było to, że odzyskała swoją wolność. Jej pierwszą czynnością było uwolnienie wszystkich niewolników. Drugą było przyznanie Marcy dużej emerytury. Gdyby nie ta stara kobieta, może nigdy nie poznałaby prawdy. Po dwudziestu latach stała się najpotężniejszą kobietą w Charleston. I pokazała wszystkim jedną prawdę. Sprawiedliwość, choć późno, ale przychodzi.